Cześć wszystkim. Mega miło, że znowu wpadliście na mój profil i zapraszam do mini vlogu numer dwa. W dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat wykańczania rękojeści. Będziemy sobie pracować na modelu E D C oprawionego w karbon. Jest to dla mnie nowość, nigdy nie pracowałem na tym materiale, więc zobaczymy też, jak się na nim pracuje. I pójdziemy o kilka kroków wyżej niż jak zawsze wykańczam rękojeści, ponieważ wykończymy ją sobie na bardzo wysoki połysk. W sumie tak jak jest tytuł filmu, będzie się świecić jak psu, wiadomo co. Tak więc nie przedłużając, przechodzimy do roboty. Ok, wstępny kształt mamy już ogarnięty. Nie wygląda on jakoś mega wybitnie. Chociaż i tak już powiem, że karbonik ładnie wygląda. E, dobra, ale teraz przejdziemy sobie do obróbki ręcznej. Wykorzystamy sobie kolejno papiery ścierne o gradacji sto dwadzieścia, trzysta dwadzieścia, sześćset, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca i trzy tysiące na sam koniec. Od tysiąca będziemy lecieć na mokro. Yy, na samym końcu później po wszystkich papierkach sobie wstępnie zaimpregnujemy i pójdziemy na polerkę. Tak więc zobaczcie sami.
Jedno wam powiem, obrabia się go mega przyjemnie, ale jest jeden minus. Brudzi jak cholera. Tak więc dobra, ale nie ma co. Lecimy dalej. Przed nami ostatni papierek, trzy tysiące. Później na chwilę trafi do oleju. Chwilę go tam potrzymamy. No i przejdziemy sobie na sam koniec do polerki. I zobaczymy, chociaż już wygląda mega. Tak więc nie ma co, bierzemy się do roboty. Dobra, satynę ręczną mamy zrobioną. Tak więc lecimy pierwsze zanurzenie w oleju. Zrobimy kilka z trzy, myślę. Po tym pierwszym Wam pokażę, jak to wygląda, a później Wam pokażę już efekt końcowy. Jeszcze chwilka. Ok. No, powiem tak. Jeszcze nie mam polerki, a już się ładnie mieni. Tak więc naprawdę nie mogę się doczekać, co będzie po polerce. Dobra, już Wam pokazuję. Zobaczcie sobie. Pierwsze zanurzenie. Dobra, ja lecę z kolejnymi. Później Wam pokażę polerkę i efekt końcowy.
I w tym filmie to było już na tyle. Jeżeli dotrwałeś, dotrwałeś do tego momentu, bardzo mi miło. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw subskrypcję, zostaw lajka, a nawet zostaw jakiś komentarz. Jeżeli masz jakieś pytania bądź sugestie do tego, co byś chciał zobaczyć w kolejnym odcinku, dawaj znać. Cały projekt będziecie mogli zobaczyć na moich social mediach, na Instagramie i na TikToku. Planuję jeszcze do niego dorobić drobny koralik, więc myślę, że całość będzie się całkiem nieźle prezentować. A teraz idę się umyć i na razie.